Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Szwecja i Finlandia złożyły swoje wnioski o przyjęcie ich do krajów NATO. Wnioski zostały złożone w trybie ekspresowym z powodu ataku Federacji Rosyjskiej na Ukrainę. Jednak jak swój atak tłumaczy Federacja Rosyjska i jak atak Federacji Rosyjskiej tłumaczy papież Franciszek, to był on spowodowany szczekaniem i rozpychaniem się NATO blisko granic z Rosją. A teraz, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, to już niedługo granica Rosji z NATO będzie dużo dłuższa. Jednak na to, aby i Szwecja, i Finlandia do tego NATO weszły, muszą zgodzić się wszystkie kraje członkowskie, w tym Turcja, która ma duże uwagi związane z tym tematem. Teraz rozpoczną się więc negocjacje. Z badania przeprowadzonego na norweskich kierowcach wynika, że ci są bardzo zadowoleni ze zmian i z podwyższenia kwoty mandatu za korzystanie podczas jazdy z telefonu komórkowego. Obecnie ta kwota to siedem tysięcy czterysta pięćdziesiąt koron i tylko dwadzieścia trzy procent zankietowanych kierowców uważa, że to za dużo. Poprzednio było pięć tysięcy koron, a ta kwota obecna została wprowadzona pierwszego marca. Dla porównania w Polsce kwota mandatu za korzystanie podczas jazdy z telefonu komórkowego to pięćset złotych. A w naszym artykule opisujemy dokładnie, rzetelnie, profesjonalnie, ale i przejrzyście, jak przygotować się do podróży promem w towarzystwie własnego psa. Zapraszam serdecznie. A już w trzy dni po Dniu Dziecka, czyli czwartego czerwca, Norwegian otwiera połączenie pomiędzy Oslo a Szczecinem, no i oczywiście odwrotnie. Loty będą odbywały się we wtorki i w soboty. Serdecznie zapraszam do kupna biletu i życzę spokojnego lotu. Dziś obrady norweskiego parlamentu zostały przerwane, po czym parlamentarzyści opuścili salę. Stało się tak z powodu protestu aktywistów klimatycznych, który wywołany był przez opublikowany niedawno przez O N Z raport, z którego wynika, że obecna sytuacja klimatyczna jest gorsza niż przewidywano. Wody w morzach i oceanach na Ziemi są zakwaszone i nigdy nie były tak ciepłe. I jeżeli nic nie zrobimy, to w niedługim czasie temperatura na Ziemi wzrośnie o trzy stopnie, a to wywoła nieodwracalne konsekwencje. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.